Budżet Obywatelski Śremu. To część środków budżetu gminy Śrem, o których sposobie wydatkowania zadecydują mieszkańcy. Do dyspozycji mieszkańców jest aż pół miliona złotych. Jak zgłosić swój pomysł? Wymyśl projekt, który poprze piętnaście osób. Może to być budowa placu zabaw, ścieżki rowerowej, organizacja koncertu czy zajęć tanecznych. Zgłoś swój projekt, korzystając z formularza online, lub dostarcz wniosek do urzędu. Twój projekt zostanie sprawdzony przez Zespół Budżetu Obywatelskiego. Przekonaj innych mieszkańców, że to Twój pomysł jest najlepszy. Zachęć Śremian do głosowania na Twój projekt. Każdy głos jest ważny. Może to Twój projekt wygra. Realizacja zwycięskich projektów odbędzie się w dwa tysiące szesnastym roku. Zmień swoją okolicę. To Ty decydujesz. Przyłącz się i głosuj. Więcej informacji znajdziesz na stronie internetowej lub na Facebooku.